Zaraz zobaczymy, czy poszło powiadomienie. Śmiechol nadaje na żywo. Poszły pierwsze powiadomienia, więc git. Giciur, giciur. To czekamy. To czekamy. Siema. Siema Seba. Siema, siema. Trochę jakość słaba. Nie wiem, czy dobrze widzicie. siedemset dwadzieścia p tylko mam. Ciekawe, czy się... No właśnie, coś mi się też wydaje, że słabo jest. Czyżby net szwankował? Są jakieś ustawienia jeszcze, ale nie wiem, czy coś spierdolę. Dobra, będziemy sobie chyba tak jakoś radzić. Siema. Ale obraz jest git, czy przycina wam? <clears throat> Bo mi trochę przymola, nie powiem, że nie. Ogólnie coś widzę, chwilę, chwilowo rozmazany. Eee, Czekajcie, jeszcze spróbuję jedną rzecz zrobić. Eee, tylko nie wiem, czy nas wyrzuci. Powinno być wtedy lepiej. <clears throat> Zobaczymy. O. Nie jest lepiej teraz? Troszeczkę.
Powinno być gicior. Dobra, e, lepiej, no, no i git. E, I teraz tak, teraz tak. Mm. No dzisiaj rozlosujemy dwie nagrody. Jedna nagroda dla <clears throat> wspierających standardowo. Jest lepiej, co zrobiłeś. Wiesz co, Pyros? <laughs> Połączyłem się na Wi-Fi, bo miałem, miałem rozłączone Wi-Fi z domu, a tutaj jestem w innym miejscu i połączyłem się przez Wi-Fi, także jest lepiej. Dobra, git. Rozlosujemy dwie nagrody. Pierwsza nagroda, oczywiście ta ogólna, którą tam widzicie bardziej z tyłu. Nie wiem, czy pokażę dobrze to. Tu są te hałki, rakietki, china bolerki, szakale, cała paczuszka szakali. Są J C zero pięć, jest taki karabinek triplexowy, też dosyć zabytkowy już na N W P. Są, jest raca, jest, są muerte petardki, są muerte petardki, są super gato, są super gato i to było wszystko z tego zestawu ogólnego, nie? Aha, i jeszcze jest kubek. Kubek był też do wygrania w tym zestawie ogólnym. W kubku jest brelok, jest e, e, magnesik na ten, są krówki do kawki, więc jest cały taki zestawik plus wlepa w kartoniku, więc macie naprawdę fajny zestaw za, za, przysłowi-, za przysłowiowy subik tylko, lajki, komentarz, więc naprawdę myślę, że fajny zestaw. E, dla wspierających, e, i to, to będziemy losować na losomacie, a dla wspierających jest dziś, ponad dziesięciu wspierających, więc mam karteczki i są mister Boomy. E, mister Boomy, taka naprawdę bardzo ładna paczuszka, kolekcjonerska, można że tak powiedzieć, e, za wsparcie. Najniższy próg wsparcia pięć złociszy. E, tym razem troszeczkę inaczej, zawsze była tam jakaś kostka, teraz poszedłem bardziej w huk, więc takie kolekcjonerskie mister Boomy. Na kolejny konkursik już mam kolor saluty przygotowany dla, no Sebastian, jeszcze magnesików mam chyba z piętnaście sztuk, więc jeszcze na, myślę, że do, do, do sezonu na pewno mi starczy. Mam też trochę kubków, więc kubki są, mam też jakieś torby, więc, więc następny konkurs, następny konkurs, mogę to tak już wam troszeczkę zaspoilerować, będzie inaczej wyglądał, bo chciałbym w maju, może w maju, może na początku czerwca gdzieś wybrać się do chłopaków z Odpalaj. Więc nie będziemy robić tradycyjnie znowu kolejnego konkursu, tym bardziej, że też teraz jest sezon taki troszeczkę martwy.
Po prostu zrobimy fanty znowu jakieś na, na wizytę w Odpalaj, więc dam Wam jeszcze znać, jaki to będzie, jak to będzie finalnie wyglądało. Na pewno będę chciał mieć coś dla wspierających, więc jeżeli ktoś będzie wspierającym kanału i zrobi jakieś tam zamówienie w Odpalaj, to na pewno zostanie fajnie wynagrodzony. Być może właśnie jakimiś kubkami i tak dalej, bo tych kubków mam chyba jeszcze z dwadzieścia sztuk, więc jest dosyć sporo. Wspierających też jest jakoś mega dużo, więc jeżeli ktoś będzie chciał fajnie zgarnąć szybko kubek, to po prostu zrobi zamówienie, będzie wspierającym, najniższy próg, próg, próg wsparcia jest piątka i będzie mógł taki kubeczek sobie, sobie zgarnąć. Taki to jest takie moje pierwsze przemyślenie. I na pewno zrobimy coś na, na jakieś petardki. Tam też są jeszcze woreczki te gratisowe, więc towaru jeszcze jest troszeczkę, jak ktoś chce i robi zamówienie z, z kodzikiem rabatowym, wpisuje komentarz gratis od Śmiechola i tam na pewno coś się dla Was pojawi, więc myślę, że będzie warto. I sobie zrobimy po prostu taki ala konkursik troszeczkę eventowy z, z, z śmiecholowymi gadżetami. Myślę, że ostatni czas na kanale dosyć aktywny, jak możecie sobie, sobie zobaczyć, tych filmów troszeczkę tam wpada. Staram się wrzucać <clears throat> mniej więcej coś co dwa dni. Mam przygotowane troszeczkę materiału też na testy. Jest już nagrane kilka pozycji od Alberta, więc w najbliższym czasie będziecie mogli sobie pooglądać troszeczkę Alberta na kanale. Małe kostki, najpierw budżetowe, później troszeczkę większe wejdą. Na finał też będzie coś fajnego, więc będzie takich pięć sześć filmów z Alberta zakupionych z środków takich YouTube'owych, które, które wygenerowałem w ostatnim czasie, więc to też dzięki Wam. I też z wsparcia, można tak powiedzieć. Więc, więc wpadnie naprawdę fajne, fajną, naprawdę fajne odcinki. Te małe kostki siedmiostrzałowe od Alberta są naprawdę bardzo, bardzo dobre. Są gdzieś w Funkę za czternaście złotych. Też porozmawiam z chłopakami z Odpalaj, może uda się troszeczkę tych, tych kostek ściągnąć do, do Odpalaj, bo robią, robią fajną, fajną robotę. Więc co, wracam tutaj do Was na czat. Jest, dobra, tutaj coś piszecie. O, świetnie, bardzo dobrze. Siemanko, siemanko Kuba. E, więc naprawdę wpadnie w kilka fajnych odcinków. E, mam też troszeczkę jeszcze mniejszych kostek do ponagrywania, więc, więc to też w najbliższym czasie. E, niestety nie byliśmy na Triplexie ze względów osobistych, nie dało rady tam podjechać, troszeczkę za późno zjechałem do domu. Nie zdążyliśmy wyjechać, no i też, no i też pogoda była nieciekawa, więc troszeczkę się z rzeczy skumulowało i ostatecznie do Triplexa nie pojechaliśmy na prezentację. Oglądałem troszeczkę live'a z domu, kilka rzeczy naprawdę tam fajnie zaskoczyło, ale też wydaje mi się, że nie było jakiegoś dużego, dużego boomu, więc, więc chyba jakoś mega, mega, mega dużo nie straciliśmy.
Więc co? Na podsumowując, na maj, ja bym chciał w maju, nie wiem jak tam się z chłopakami uda nam dogadać, pewnie Pyros też będzie chciał jechać do Odpalaj, więc pojedziemy pewnie razem. Na pewno jakiś weekendzik, na pewno może się uda coś tam postrzelać, gdzieś tam wstępnie też rozmawialiśmy, więc może coś postrzelamy sobie w Odpalaj i z, na pewno na wyjazd dla, dla całej, dla całej mojej ekipy, dla całej widowni na pewno będą przygotowane jakieś fanty, także przed samym wyjazdem na pewno wrzucę jakiś filmik informacyjny, co przygotowałem dla Was, czego możecie się spodziewać. Może sobie zrobimy właśnie takiego live'a jakiegoś na Odpalaj, gdzieś tam się rozłożymy, wezmę statyw, wezmę może laptopa i zrobimy sobie jakiś tam live'ik taki z Odpalaj. Może spakujemy jakąś paczkę na live'ie. Myślę, że to, to Seba do ogarnięcia by było, nie? Nie, nie trzeba jakiś tam, nie wiem jak tam u nich z internetem u chłopaków, ale nie powinno być chyba problemu, więc myślę, że sobie poradzimy, zrobimy sobie jakąś tam fajną akcję. I to będzie taki bardziej wiosenny, wiosenny konkursik ode mnie, więc nie będę zapowiadał nic nowego na kanale, typowego dla, dla suba, subika, lajka i tak dalej. Po prostu obserwujcie i kto będzie chętny, to sobie, to sobie złoży zamówienie, a my tam coś fajnego od siebie na pewno dołożymy. Może też Seba połączy jakąś, jakąś swoją akcję z Discordem, zobaczymy. Ja też na, na Sebastiana Discorda będę robił taką paczkę wspierającą. Jeszcze jest jakiś, yy, jakiś fanty by zrobił dla osób, co używają mój kod, więc będzie ciekawe. No, Seba też na pewno coś od siebie zrobi, więc możemy połączyć po prostu z tym wyjazdem Discord, yy, Discord i, i, i nasz kanał, mój kanał śmiecholowy. Yy, Siema, siema Gomil. E, Więc, więc zrobimy, myślę, że fajną, fajną akcję. Na pewno te akcje zawsze się do, dosyć dość dużym echem od, od, odbierały, bo jak na moje zasięgi nie są one duże, ale zawsze mieliśmy tam około piętnastu do dwudziestu zamówień takich, wiecie, jedne były większe, jedne były mniejsze, ale każdy zawsze, zawsze staraliśmy się każdego jakoś tam wynagrodzić, więc, więc myślę, że będzie zacnie. Połączymy na pewno, na pewno Discord i połączymy mój, mój kanał. Ja też na, do Seby będę w najbliższych dniach robił jakąś paczkę tam na wsparcie, więc, więc będziecie, może zrobimy też jakiś kanał, jakiś konkurs taki z, Discord, z Discordem, ale tu już bardziej powierzę losowanie. Siema Vegeta, losowanie powierzę już bardziej Pyrosowi, niech on tam sobie to, to przelosuje, a ja coś po prostu znajdę ciekawego. Mam trochę princesy z Biedronki jeszcze, które udało się fajnie, fajnie, fajnej cenie zakupić, więc może taką princesę wam przekażę na, na Discordowy konkurs.
Plus zrobimy coś właśnie z chłopakami w, w odpale. Może coś chłopaki do, do, dorzucą, bo też jestem, też mam taką, taką opcję w naszej współpracy, można tak powiedzieć, żeby tam jakieś, jakieś gratisiki, czy tam jakiś konkurs razem, ra, razem zrobimy, więc może z okazji takiego wyjazdu uda się coś fajnego dla Was zrobić. Może jakieś kostki odpalaj, jak, jak chłopakom zostały jeszcze z trzy, na przykład dla jakichś top zamówień. Zrobimy na pewno coś fajnego, żeby to się tam fajnie, fajnie poniosło. Jest też opcja na YouTubie promowania właśnie takich filmów od, od niedawna, więc na pewno jak zrobimy jakąś większą akcję, to ja spróbuję ją jeszcze ze swojej strony jakoś dodatkowo jakimś budżetem ee, dla Pyrosa lepiej nie, bo on ustawia losowania. Gomil, mówisz, że to jest taki, taki ustawiacz? No ja też słyszałem dużo, dużo negatywnych opinii <laughs> o tym panie, ale no, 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 no ufam mu jeszcze na tyle, więc, więc wydaje mi się, że tam żadnych wałków nie robi. Była trochę tam podpuchy z pewną kostką, ale no to, to jest tylko splot niefortunnych zdarzeń niestety i, i koniec końców pewnie, pewnie będzie ta <laughs> kostka rozlosowana. Wszyscy pewnie wiedzą, o co chodzi. Chciałbyś, no, no, pewnie ja wygram tą kostkę i sobie tam przestrzelamy, ale to tam po, po, poniekąd. Nie, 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 ja nie biorę udziału w konkursach pyrosowych, żeby nie było, chociaż kiedyś chciałem, ale no zostałem z, no, także dobra. Dobra, e, co? E, myślę, że co, lecimy wtedy z losowaniem, czy jak? Macie jakieś pytania jeszcze? Chyba nie, nie będę wam zanudzał, tutaj dużej widowni nie ma, więc sobie po prostu rozlosujemy. Dobijamy do pięciu ka jeszcze w, w subskrypcjach, więc kto nie subskrybuje, to bardzo, bardzo serdecznie wszystkich zapraszam do subskrypcji, do lajka pod filmem e, i, i co? I jak będzie te pięć ka przebite, to na pewno zrobię jakiś specjal. Mam ten specjal przygotowany chyba już od półtora roku i czeka na dobrą okazję, więc co tutaj się dzieje? No Luka losowanie jest konkursowe, więc jak przybijemy pięć koła, to na pewno specjal konkurs taki dla Was na, na te pięć koła wleci na, na kanał i będzie zacnie, bo to jest zrobione z single shotów e, trzydzieści, trzydzieści osiem milimetrów, więc, więc będzie na pewno, na pewno zacnie. Siema Kubis, siema, siema Luka, więc coraz więcej osób. Tak, tak, ustawione. No ustawione to, ustawione to są konkursy u Seby na Discordzie podobno. Już tak, tak słyszałem. E, dobra, to co? Lecimy chyba z losowaniem. Robimy losowanie najpierw e, może dla wspierających, żeby troszeczkę też resztę przytrzymać w niepewności. E, wspierających ponad dyszka na kanale. E, standardowo losy przygotowane w, w, w tej miseczce, można tak powiedzieć. I co? I co? I mister Boomy, no kurczę, no myślę, że za wsparcie takie mister Boomy to naprawdę fajna, e, fajna, fajna opcja. Więc ktoś się pewnie z tych mister Boomów zaraz ucieszy. Pamiętajcie, że możecie się ze mną skontaktować albo na Instagramie, jeżeli ktoś wygra, albo możecie napisać na maila, na Gmaila, na śmiechol kropka y t. Tam macie kontakt, w opisie też każdego filmu jest kontakt do mnie, więc możecie się ze mną skontaktować. Szybka weryfikacja będzie oczywiście, czy to na pewno wy. Luka, jak ty wygrasz, to na pewno będzie ustawka. No więc, więc co? Nagroda dla wspierających wędruje dzisiaj do, do nie wiem, czy będzie widać dobrze, do Patryk, Patryk Mirosław. Taki link, taki, taki nick, o przepraszam, taki nick, Patryk Mirosław. Także jak coś, wbijaj do mnie, skontaktuj się na Instagramie lub też na, na mailu i będziemy działać. Będziemy działać z wysyłką mister Boomów. Dobra. Warto wspierać. Koszt wspierania to tylko pięć złotych co miesiąc, a zobacz, jaką nagrodę można zgarnąć. No, myślę, że... Siema, pozdrowisz mnie proszę, jestem twoim fanem. Misiek. Misiek, dobrze mówię? Misiek, pozdrawiam cię, dzięki, że wbijasz. E, oglądaj filmy, lajkuj, komentuj, to, to na pewno będę miał, będę cię pamiętał, bo nie pamiętam cię dobrze, więc, więc chyba za dużo nie komentujesz, jak jesteś moim fanem, to radzę, radzę komentować filmy, kolego. <laughs> Więc, więc co, komentarzy do konkursu było dosyć sporo, bo chyba sto siedemdziesiąt pięć komentarzy załadowanych. Komentarze już mam tutaj, tutaj załadowane, jak widzicie sto siedemdziesiąt cztery. Może zrobię zbliżenie jakoś troszeczkę na ten, na ten losomat. sto siedemdziesiąt cztery komentarze załadowane, usunięte duplikaty z filmu, więc jeżeli ktoś spamił pod filmem, to niestety nie, nie, to nie przechodzi. Jest tylko jeden komentarz, który się, to, który się tak naprawdę zachowuje. No i co? Ładujemy chyba, nie będziemy za dużo przedłużać. E, opóźnienie ustawione na dziesięć sekund, więc za dziesięć sekund będziemy mieli zwycięzcę. I lecimy. Juu. Kto tym razem? Chrupcio. Kojarzycie Chrupcia? Może tak zrobię. O.
Małpa chrupcio zero dwa. Biorę udział. E, ten magnes bym przytulił. O, widzisz, Seba. Ktoś na twoje magnesy czeka, które produkowałeś dla mnie, <laughs> więc, więc myślę, że się ktoś ucieszy. Chrupcio, e, napisz do mnie na Instagramie lub też na, na, na tym, na mailu, nie? E, także co, to by było na tyle, majstry. Nie będę wam chyba przedłużał, chyba że chcecie jeszcze chwilę pogadać. E, Multikluki, no może być, że multik jakiś, no <laughs> spodobały się. Tak, spodobały się e, kubki, mi się wydaje, że też fajnie, fajnie wychodzą te, te ostateczne, chociaż Pyros pewnie by pogardził takim kubkiem, bo on to jest wybredny gość, ale myślę, że te kubki są naprawdę zacne. Magnesy też są fajne, fajne są torby e, śmiecholowe na zakupy, więc, więc jest gites. Mm. Także co, ja zabieram się za pakowanie. Czekaj, odpowiedz mi tam. Na co ja mam ci odpowiedzieć? Luka. A, dlaczego nie można mnie wspierać za pomocą Blika? Kurwa, nie wiem, wiecie co? Ja nie chcę robić żadnych takich wałków, bo potem jak ktoś wygra, mm, potem jak ktoś wygra, to będzie, wiecie, że coś jest ustawione i tak dalej, więc ja wiem, że ten YouTube dużo tam przycina, bo ja z piątki y, wsparcia to mam chyba dwa złote, czy dwa złote z groszem, więc to jest naprawdę niewiele, ale chyba wolę być bardziej transparentny, żeby ludzie później mi nie zarzucali, że wygrał ktoś, to nie wspiera, albo że, że jest tam jakiś nick, który jest jakiś szemrany, więc ja wolę taką oficjalną drogę. Zastanawiałem się też, czy sobie nie założyć jakiegoś tam, jakiegoś, jakiegoś, e, jakiejś zrzutki i tak dalej, ale chyba na razie w to nie chcę iść, nie jestem jakoś, nie mam za dużej widowni, więc nie wiem, czy to w ogóle miałoby sens, więc, więc póki co jest tylko wsparcie na YouTubie. Najniższy próg wsparcia to jest piątka. Jak ktoś nie ma więcej i nie chce dawać więcej, to niech nie daje, bo YouTube dosyć mocno kroi, więc póki co to tak wygląda. Jak ktoś chce jakoś też zrobić wsparcie, nie wiem, typową paczką, czy też, czy też jakimś, nie wiem, jakimś giftem. No ja wiem, ale tam na tym YouTubie nie można płacić blikiem, o to chodzi. No wiem, że nie można, tam jest tylko chyba, pod, chyba można tylko podpiąć kartę. Eee, no. No tak, no, myślałem o tej stronie jakoś tam, żeby, żeby zrobić jakieś wsparcie. Możecie też zawsze wrzucić, e, możecie też zawsze wrzucić e, jakąś pakę, nie wiem, może choćby z jakąś jedną petardką, czy tam z jakimś, jakimś zestawem, to, to ewentualnie przeznaczę takie rzeczy na konkursy, jak ktoś będzie miał, miał chęć i tak dalej. E, więc Na razie nie bawię się chyba w jakieś inne, większe strony, też jakoś mi mocno na tym nie zależy, żeby, żeby mieć z tego nie wiadomo ile kasy, bo przy takich zasięgach nie jest to jakoś też mega dużo. Eee, więc co? Więc no tak to wygląda. Póki co tylko takie sprawdzone kanały, żeby później nie było, że ja coś tutaj, wiecie, wałkuję. Eee, wspierających nie jest jakoś dużo, chyba ponad dziesięciu, więc, więc kolega myślę, że będzie zadowolony z mister Boomów. Kolejna paczka, która będzie dla wspierających, to będą na pewno kolor saluty, które pojawią się niebawem w unboxingu. Udało mi się wyrwać troszeczkę kolor salutów czerwonych, więc taka czerwona paczka zabytkowych kolor saluty trafi, trafi na pewno do wspierających, ale to będzie dopiero po tej akcji z Odpalaj. Gdzieś tam w maju, czerwcu ogłosimy jakiś taki letni konkursik i tam sobie coś wrzucimy. Tak jeszcze z tymi konkursami, wiecie, szaleć za bardzo, żeby to mi się tutaj spinało, bo, bo budżet YouTube'owy swoją drogą, a, a koszty na takie konkursy to też nie są jakieś, wiecie, małe, nie? Na pewno w sezonie łatwiej coś takiego zrobić, bo i więcej jest chętnych, więcej, więcej film robi zasięgu. E, wtedy też przy, przenosi się to jakoś też na, na moją tam jakby oglądalność i też na, na wizyty w Odpalaj, więc co? No tak, ale na pewno, mm, na pewno ugadamy jakiś termin z Pyrosem mm, na wyjazd, zrobimy coś fajnego, zrobimy jakiegoś live'a, e, więc, więc będzie chyba zacnie. No. Jest jakieś zielone światło, także wpadniemy do, do, do Odpalaj i sobie coś tam Coś tam nagramy, coś sobie może postrzelamy, coś na pewno dla Was spakujemy, zrobimy fajny konkursik. Więc co, to by było na tyle. Trzymajcie się, ja się zabieram za pakowanie paczek. Osoby, które wygrały, więc, więc Pat, Patryk Mirosław, to, to Ty wygrałeś nagrodę dla wspierających i Małpa Chrupcio zero dwa wygrał, wygrał, wygrał na, na, nagrodę tą otwartą główną, nie? To było na tyle. Trzymajcie się, dzięki, miłego weekendu również dla, dla Was. Oby pogoda na majówkę dopisała, byście sobie coś tam na majóweczkę odpalili. Ja też sobie pewnie jakiegoś tam goldzika z Pyromaxa jednego zutylizuję. Seba ostatnio przestrzelał, mnie też kusi, ja mam jedną taką sztukę lekko, lekko naruszoną, <laughs> więc może pójdzie pod, pod palnik w, malu, w majówkę przy grillku. Jak zobaczymy, może jakiś odcineczek z tego wpadnie, myślę, że będzie, będzie zacnie. Także co, to by było na tyle. Trzymajcie się, miłego dla Was. Siema!